W piłce nożnej na najwyższym poziomie często bywało tak, że na boiskach pojawiali się zawodnicy, którzy w jednej chwili wzbudzali ogromne nadzieje. Ich talent nie budził żadnej wątpliwości, a ich przyszłość była naprawdę obiecująca. Jednak z jakiegoś powodu tuż przed wielkim przełomem coś idzie nie tak. Czy to przez kontuzję, czy też przez złe decyzje transferowe, a może po prostu przez brak szczęścia oraz złą mentalność. Piłkarze, którzy jeszcze wczoraj byli uznawani za przyszłe gwiazdy, znikają z radarów, zostając w cieniu tych, którzy dotarli na szczyt. W tej serii przytaczam sylwetki piłkarzy, którzy w pewnym momencie byli uznawani za jednych z najlepszych piłkarzy na świecie. Mieli wielki potencjał na to, żeby być kompletnymi legendami tego sportu, jednak coś w ich karierze nie pozwoliło im osiągnąć momentu kompletnego prime'u, gdzie zapisaliby się na dobre w historii piłki nożnej, ale na pewno mieli swoje momenty. Mimo to, to finalnie piłkarska rzeczywistość postanowiła ich zapomnieć. Co się stało z tymi, którzy mieli być wielcy? O tym w dzisiejszym materiale, ale zanim przejdziemy do pierwszego zawodnika, to bardzo bym cię poprosił o zostawienie tu lajka dla zasięgu. Z góry za to bardzo dziękuję. Mega doceniam wasze wsparcie, ale już bez przedłużania zaczynamy od Loica Remiego, który miał być Kylianem Mbappe tamtych czasów. Remy to nazwisko, które kiedyś kojarzyło się z zapowiedzią wielkiej kariery. Jego talent był niepodważalny. Miał błyskawiczne przyspieszenie, świetną technikę oraz instynkt strzelecki, który sprawiał, że Francuz często zapisywał się na listę strzelców. Zaczynał swoją przygodę we francuskiej ligę, ale szybko zauważyli go ci wielcy. W dwa tysiące trzynastym roku trafił do Premier League, gdzie przez chwilę wydawało się, że to tylko kwestia czasu, zanim w pełni podbije Anglię. Newcastle oraz Chelsea to były kluby, które stawiały na niego jako przyszłą gwiazdę, a on wydawał się tylko czekać na moment, by to potwierdzić, ale coś poszło nie tak. Zamiast stać się jednym z najlepszych, to jego kariera powoli zaczęła tracić na znaczeniu. Miał okazję występować w kilku klubach, jednak nigdy nie udało mu się potwierdzić potencjału, na który się zapowiadał. Z jednej strony można powiedzieć, że nie miał szczęścia, głównie to przez kontuzję, złą formę oraz zmiany trenerskie w klubach, w których występował, a z drugiej to po prostu coś nie zagrało. Chciał być gwiazdą, ale zawsze coś odciągało go od wielkości. Kiedy już przeżywał dobry okres, to nagle znikał. Być może była to kwestia mentalności, a może po prostu brakowało mu stabilności, której potrzebował. Loic Remy to piłkarz, który mógł, a jednak nie zrobił tego, co zapowiadały jego pierwsze lata na najwyższym poziomie. Czasem w piłce jest tak, że nie wszystko, co wydaje się być pewne, kończy się sukcesem i właśnie jego historia jest na to idealnym przykładem. Jego nazwisko to przypomnienie, co mogłoby być, ale nigdy się nie stało. I to właśnie sprawia, że teraz jest jednym z najbardziej tajemniczych przypadków zapomnianych talentów. Bojan Krikić, kiedyś wielki symbol nadziei F C Barcelony. Jako młody chłopak z Barsy miał wszystko, by stać się jednym z najwybitniejszych piłkarzy swojego pokolenia. Już w wieku siedemnastu lat miał na swoim koncie bramki w barwach pierwszej drużyny, a fani Katalonii patrzyli na niego jak na nowego Messiego. Przez to właśnie bardzo często był porównywany do Argentyńczyka, ale niestety jak to bywa w piłce nożnej, marzenia nie zawsze stają się rzeczywistością. Coś nie zagrało. Może była to presja, która spadła na niego zbyt szybko, a może po prostu nie trafił na odpowiedni moment. Zamiast rozwijać skrzydła, to Krikić zaczął szybko znikać z pierwszego planu. Przeszedł do Romy, a potem do Ajaxu, a jego kariera zataczała krąg. Kluby, zmiany i wypożyczenia. I gdzieś po drodze zamiast stać się legendą, to stał się jednym z tych piłkarzy, o których zawsze się mówiło, że nie wykorzystali pełni swojego potencjału. Ale oczekiwania względem jego kariery były ogromne. Jednak te oczekiwania nie wzięły się znikąd. W zespołach młodzieżowych Barcelony Bojan zdobył bardzo dużą ilość bramek. Robił wielkie wrażenie w La Masii, więc nie przypadkiem zyskał status drugiego Messiego.
Szczególnie, że wejście do pierwszej drużyny F C Barcelony miał podobne jak Argentyńczyk, czyli naprawdę bardzo mocne. Ale sam zawodnik po latach tak się wypowiadał na temat swojej profesjonalnej kariery. To wszystko wydarzyło się bardzo szybko. Pod względem piłkarskim szło mi dobrze, ale pod względem osobistym nie. Musiałem z tym żyć. Ludzie mówią, że moja kariera nie jest taka, jak przewidywano. Okej, zgadzam się na porównania z Messim, ale jakiej kariery się spodziewaliście? No i było to dosyć wymowne ze strony zawodnika. Jego historia to powieść o tym, jak niewiele trzeba, by przejść z góry na dół. I jak łatwo, by wielki talent nie rozwijał się w pełni. Na początku swojej przygody miał wszystko, miał być wielki, ale jednak to się nie udało. Laurent Koscielny. Koscielny w porównaniu do niektórych tu zawodników miał naprawdę dobrą karierę. Na pewno w pewnym momencie był nawet jednym z najlepszych obrońców Premier League, ale właśnie to mimo tego, że Francuz z polskimi korzeniami radził sobie naprawdę dobrze, świadcząc o sile defensywy Arsenalu, to coś w jego karierze poszło nie tak. Jego kariera nie do końca spełniła wszystkie oczekiwania. I chociaż przez pewien czas był podstawowym piłkarzem reprezentacji Francji oraz Arsenalu, to nigdy nie przekroczył tej granicy, która odróżnia tych najlepszych. Po prostu nie potrafił długoterminowo utrzymać swojej formy. Jego problemem był brak stabilności i to, że grał na tym najwyższym poziomie bardzo krótko, ale w prime był naprawdę świetny i miał wszystko, co trzeba, żeby pomyśleć o czymś większym. Możliwe, że to kwestia presji, ale również mógł się do tego przyczynić fakt, że w tamtym czasie w Arsenalu zawsze było więcej problemów niż sukcesów, a Koscielny nigdy nie stał się tą gwiazdą, którą miał być. Także dzisiaj Koscielny jest raczej zapomnianym piłkarzem, chociaż miał wszystkie predyspozycje do tego, żeby być nawet jednym z najlepszych obrońców w historii, ale niestety nie udało mu się przebić tego poziomu, który odgradzał go od absolutnej elity. Hatem Ben-Arfa, zawodnik, który również zapowiadał się jako topowy talent, ale nigdy nie osiągnął swojego potencjału. Szczególnie wyróżniała go jego idealna umiejętność driblingu. Z piłką przy nodze potrafił czynić cuda. Szczególnie na początku swojej kariery, kiedy zawsze wchodził na boisko, to widać było, że ma coś wyjątkowego. Zawsze potrafił zaskoczyć, wyczarować coś z niczego, ale niestety jego kariera była pełna zawirowań. Gdy nadchodził ten moment, że zaraz zbliża się do czołówki, to zamiast tego często borykał się z problemami poza boiskiem, z brakiem konsekwencji oraz nie najlepszymi wyborami. Grał w wielkich klubach takich jak Lyon, Newcastle czy P S G, ale nigdy nie stał się tym zawodnikiem, na którego wszyscy czekali. Wydawało się, że Ben Arfa ma wszystko, żeby zostać legendą, ale czegoś zabrakło. I tutaj w tym przypadku to najbardziej zabrakło mu mentalności, czyli tej najważniejszej rzeczy, jeżeli chce się przejść do historii. A przecież Ben Arfa miał wszystko, co trzeba, żeby to osiągnąć. Także mimo tego, że błyszczał w momentach, to jego historia to przykład zmarnowanego talentu. Dimitri Payet. Payet to piłkarz, który swoim stylem potrafił oczarować. Zawsze był pełen finezji oraz techniki, a jego rzuty wolne to było coś nieprawdopodobnego. W swoim prime sprawiał wrażenie, że piłka przy nodze była przedłużeniem jego ciała, a jego każdy ruch na boisku miał w sobie coś artystycznego. Mijał rywali jak w transie i strzelał niesamowite bramki. Wzbudzał wielkie zainteresowanie i wszyscy liczyli na to, że w końcu stanie się jednym z najlepszych. Ale mimo tego poziomu, który prezentował szczególnie w czasach West Hamu, to coś nie pozwoliło mu w pełni rozwinąć skrzydeł. I chodzi mi tutaj głównie o to, że gdybyśmy spojrzeli na Payeta przez pryzmat Pryzmat jego zdolności technicznych oraz potencjału, który prezentował w swoim najlepszym czasie w karierze, no to ta kariera powinna potoczyć się zupełnie inaczej i powinien osiągać wielkie rzeczy. Ale właśnie w dwa tysiące piętnastym roku, kiedy zawodnik przeniósł się do West Hamu, to wydawało się, że znalazł miejsce, w którym mógł wreszcie zabłysnąć. I rzeczywiście przez moment był jednym z najlepszych piłkarzy Premier League, ale nie udało mu się tego utrzymać. Jego talent był niezaprzeczalny, ale w jego grze czasami brakowało tej iskry, tej odpowiedzialności oraz tego, co odróżnia tych najlepszych. Także przynajmniej w mojej opinii Payet miał wszystko, co potrzeba, żeby stać się kompletną topką, ale to też się nie udało. Eliaquim Mangala. Mangala kiedyś należał do grona jednego z najdroższych obrońców na świecie. W dwa tysiące czternastym roku po transferze z Porto do Manchesteru za trzydzieści pięć milionów euro wydawało się, że mamy do czynienia z obrońcą, który zdominuje angielską Premier League. Miał być obrońcą na lata. Cała piłkarska Europa patrzyła na niego z podziwem, a City liczyło, że z takim graczem w składzie w końcu poprawią swoją defensywę, co przełoży się na liczne trofea. Ale w jego karierze coś poszło nie tak. Zamiast zostać filerem drużyny, to Mangala zaczął powoli znikać z boiska. Oczywiście miał lepsze momenty oraz te gorsze i między tymi wzlotami i upadkami zatracił pewność siebie. Przez te wszystkie lata zamiast wznieść się na kompletny szczyt, na którym miał być, to coraz częściej lądował na ławce rezerwowych, a później po prostu zniknął z klubu, co dziś również sprawia, że jego kariera stała się przykładem na to, jak łatwo w futbolu zaprzepaścić wielką szansę. Bo jako piłkarz miał wszystkie atuty, czyli szybkość, siłę i świetną grę w powietrzu, ale z jakiegoś powodu nie potrafił odnaleźć się w drużynie. Często popełniał błędy, zatracił pewność siebie i to wszystko przełożyło się na to, że Francuz nigdy nie stał się tym, kim miał być. Jego historia w Manchesterze City nie zakończyła się spektakularnym triumfem, a raczej powolnym zanikiem, ale również miał ogromną presję przez to, że wydano na niego tyle pieniędzy, bo w dwa tysiące czternastym roku trzydzieści pięć milionów euro za obrońcę to naprawdę było znaczącą kwotą. I chociaż wtedy był jednym z najdroższych transferów obrońcy, to zapisał się w historii klubu jako przykład niewykorzystanej szansy. Ibrahim Afellay. Ibrahim Afellay był jednym z najbardziej obiecujących holenderskich talentów oraz ogólnie jednym z największych talentów w piłce nożnej. Jako młody chłopak wyróżniał się w P S V Eindhoven, gdzie jego dynamiczna gra na pozycji ofensywnego pomocnika przyciągnęła uwagę największych europejskich klubów. Wyróżniała go wszechstronność, ponieważ również sobie radził na skrzydle. Po prostu uznawany był za generacyjny talent. W styczniu dwa tysiące jedenastego roku Afellay przeniósł się do F C Barcelony za trzy miliony euro. Początkowo wydawało się, że jego kariera naprawdę nabierze tempa, że czeka go świetna przyszłość. Jednak w nowym środowisku nie potrafił wywalczyć stałej pozycji i wtedy zaczęły się jego problemy, a problemy Afellaya nasiliły się po serii kontuzji, które ograniczyły jego występy. W rezultacie Barcelona zdecydowała się na wypożyczenia. Najpierw do niemieckiego Schalke, a potem do greckiego Olympiakosu. Po powrocie do F C Barcelony w dwa tysiące czternastym roku jego sytuacja w ogóle nie uległa poprawie, co skłoniło go do podpisania kontraktu ze Stoke City w dwa tysiące piętnastym roku. W Anglii niestety również nie zdołał odzyskać dawnej formy, a po trzech sezonach spędzonych w Stoke zakończył swoją przygodę z profesjonalnym graniem. I mimo ogromnego talentu to Afellay nie spełnił pokładanych w nim oczekiwań. Dlatego dzisiaj pozostaje w pamięci jako utalentowany zawodnik, którego kariera poszła w złym kierunku, przez złe okoliczności i nieustanne zmagania z kontuzjami, ale kiedyś był uznawany za jeden z największych talentów futbolu.
Fabio Coentrao. W pewnym momencie Coentrao był kluczowym obrońcą Realu Madryt i zapowiadał się na topowego obrońcę, który może być legendą futbolu. Taką legendą jak chociażby dzisiaj jest Marcelo, bo prawda jest taka, że na początku swojej przygody w Realu Madryt to Coentrao w prime posadził na ławkę Brazylijczyka. Oczywiście nie na długo, ponieważ ta dwójka często się rotowała, ale teraz z perspektywy czasu widać, kto z nich zapisał się w historii. W Madrycie szczególnie na początku wyróżniała go kreatywność, umiejętność łączenia defensywy z ofensywą oraz świetne zrozumienie na lewej stronie ze swoim rodakiem, czyli z Cristiano Ronaldo. Z Realem Madryt zdobywał trofea. W sezonie dwa tysiące jedenaście dwa tysiące dwanaście wygrał La Ligę, będąc podstawowym obrońcą i również dwukrotnie wygrywał Ligę Mistrzów. Jednak z biegiem lat jego rola w zespole znacznie malała. Coentrao sprawiał wrażenie, jakby męczyła go ciągła rywalizacja z Marcelo. O ile miał umiejętności i miał potencjał na to, żeby być naprawdę topowym obrońcą, to zdecydowanie zabrakło mu mentalności. Mentalności oraz stabilności. Również presja, którą miał na sobie przez krytykę ze strony mediów, sprawiła, że Coentrao znalazł się w trudnej sytuacji. Kiedy już skończył karierę, to w jednym z wywiadów przyznał, że nie był w stanie sprostać wymaganiom stawianym przez Real Madryt, co skłoniło go do rozważenia zmiany otoczenia w poszukiwaniu lepszej formy. Z dwójki Marcelo Coentrao to Brazylijczyk zapisał się w historii futbolu, a Coentrao przepadł. Alvaro Negredo. Zanim był Kun Aguero, to kluczowym napastnikiem Manchesteru City był Alvaro Negredo. Były piłkarz Realu Madryt latem dwa tysiące trzynastego roku przechodził do City za trzydzieści milionów euro, co wtedy było dosyć znaczącą kwotą. W Manchesterze wiązano z nim ogromne nadzieje. Według planu miał on wszystko, żeby zdominować Premier League i wejść tam na ten najwyższy możliwy poziom. Ale zanim jeszcze trafił do Anglii, to rok wcześniej został mistrzem Europy wraz z reprezentacją Hiszpanii, a w jego poprzedniej drużynie, którą była Sevilla, udało mu się wygrać Copa del Rey. Także po tym transferze do City miał stać się kompletną gwiazdą. W rundzie jesiennej sezonu dwa tysiące trzynaście dwa tysiące czternaście Negredo strzelał gola za golem. Ale skoro znalazł się w dzisiejszym materiale, to jak już się domyślacie, coś musiało pójść nie tak. Sezon zakończył z dorobkiem dwudziestu trzech bramek we wszystkich czterdziestu ośmiu spotkaniach. Te statystyki wydają się być dobre, więc dlaczego nie został na dłużej w City, żeby tam dalej budować swoją legendę? Sytuacja wyglądała tak, że większość tych bramek strzelił właśnie w rundzie jesiennej, bo później niestety zatrzymała go kontuzja. Kontuzja, która wykluczyła go na dłuższy czas, przez co jego konkurencja w postaci takich napastników jak Edin Dzeko, Stefan Jovetic, John Guidetti i wcześniej wspomniany Kun Aguero, to mieli oni swoją szansę, żeby wywalczyć sobie miejsce, które zajmował wtedy Alvaro Negredo i skończyło się tak, że Hiszpan utracił to miejsce w wyjściowej jedenastce. Kontuzja Hiszpana, kontuzja Hiszpana wykluczyła go z gry na dłuższy czas, a potem przełożyło się to na mniejszą ilość występów, utratę zaufania trenera, no i też przyczynił się do tego fakt, że Jovetic oraz Aguero zadbali o to, że za Negredo nikt nie tęsknił. Finalnie skutkowało to wypożyczeniem go do Walencji, a potem rozpoczęła się jego długa wędrówka po klubach, gdzie między innymi miał okazję występować w takich klubach jak właśnie Valencia, Middlesbrough, Besiktas, Al Nassr, Cadiz czy Real Valladolid. Negredo to przykład niespełnionego talentu. Wróżono mu wielką karierę, jednak jego najlepszy okres przypadł na zaledwie rok w Manchesterze City, który i tak był naznaczony kontuzją, która go skreśliła. Ale właśnie gdyby nie ta kontuzja, to być może Alvaro Negredo dzisiaj byłby taką legendą City, jaką jest Kun Aguero. Także to na tyle w dzisiejszym materiale, wielkie dzięki za oglądanie do końca. Jeśli chcesz mi pomóc dotrzeć do nowych widzów, to poproszę cię tutaj o zostawienie lajka dla zasięgu oraz subskrypcję, jeżeli jesteś nowy. Z góry za to bardzo dziękuję, no i piszcie w komentarzu zawodników, których powinienem umieścić w kolejnej części. Słyszymy się w kolejnym materiale, także trzymajcie się i na razie.